Cześć, wybieram się dzisiaj na kolejną podróż, tym razem tak daleko na wschód, jak jeszcze nigdy nie byłem, to znaczy do Korei Południowej. Mam lot trzynasta trzydzieści, więc niedługo zbieram się na lotnisko, ale najpierw jeszcze spacer po krakowskich bulwarach wiślanych. Zobaczcie, jaki fantastyczny klimat. Czuję się, jakby było z piętnaście stopni przynajmniej. Jest absolutnie fantastyczna pogoda, szkoda lecieć. W Korei spędzę dziewięć dni, to znaczy dziewięć dni razem z lotem, tam i z powrotem. Natomiast czeka mi bardzo długi lot z Krakowa do Monachium, z Monachium do Korei Południowej, do Seulu. Ten lot z Monachium do Seulu będzie trwał jedenaście godzin. Następnie w Seulu muszę czekać cztery godziny na pociąg i później jechać tym pociągiem przez pięć godzin jeszcze przez dosłownie całą Koreę Południową, także będzie czad. No, to pierwszy etap podróży mam za sobą. Jestem w Monachium na lotnisku i byłem właśnie w loży. Także za darmo się zjadło, napiło. No i cóż, teraz zostało mi pół godziny do lotu do Seulu. Także idę do bramki mojej i no i tyle, w drogę. Lot do Seulu z Monachium jedenaście godzin. Firma załatwiła mi klasę ekonomiczną premium. Dzięki temu mam więcej miejsca, siedzenie mam szersze, mam więcej miejsca z przodu. No jest w ogóle czad. Udało mi się, jestem w Korei Południowej, w Seulu. Mój ziomek z Niemiec też jest. I w poniedziałek zaczynamy pracę. A dzisiaj jest sobota, czyli jutro mamy wolne. Ale najpierw musimy się dostać do innego miasta. Czekamy teraz na pociąg. Zostało nam ponad trzy godziny, więc zaraz pójdziemy coś zjeść. A później będziemy jechać przez całą Koreę Południową jakieś cztery i pół godziny. Także będziemy gdzieś na godzinę dwudziestą drugą w hotelu. Jutro cały dzień wolny. Także super. Patrzcie, sobie zamówiłem wołowinkę, tak zwane pho, za trzydzieści dwa złote. Także myślę, że całkiem dobry deal. No i będzie jedzone. Jestem w hotelu, gdzie spędzę najbliższe jakieś siedem osiem dni. Proszę bardzo, to jest mój pokój. Całkiem duży. Nie ma tutaj siłowni w tym hotelu, także przynajmniej jest kawał podłogi, żeby potrenować.
Jakiś sprzęt do parzenia kawy, herbaty. Łazienka bardzo przestronna. Super. Podoba mi się. To mój sprzęt, muszę go zaraz rozpakować. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, kładę się spać. I tyle. Jutro dzień wolny. To jest mój widok z pokoju. Tak wygląda Korea Południowa, mniejsze miasto Yeosu, gdzieś na zapleczu jakichś większych ulic. Właśnie do mnie auto przyjechało. Może więcej banerów niż u nas, chociaż u nas też jest dużo. Jestem w sklepie południowo-koreańskim i chcę Wam pokazać parę cen. Tutaj jest waluta won południowo-koreański i powiedzmy tysiąc wonów to jest niecałe trzy złote. Tutaj jest piwo, małe piwo, cztery i pół procent i ono kosztuje ponad tysiąc wonów, czyli jakieś trzy złote. Mleko, litr mleka trzy tysiące sześćset wonów, czyli jakieś dziesięć złotych. Mała Coca-Cola zero przecinek trzy litra, ponad trzy złote. Ten kawałek jakiegoś mięsa, nie wiem co to jest, kosztuje prawie dziesięć złotych. Problem jest w tym, że chcę zobaczyć, co jest w składzie, <laughs> ale patrzcie na to. Jak to czytać? Tu widzę jajka z przepiórki chyba, tak wyglądają. Jakieś dwa pięćdziesiąt złotych za nie, także super tanio. No to jadę w końcu do pracy, do rafinerii na nocną zmianę. Pierwsza zmiana będzie piętnaście godzin. Jest problematyczna sytuacja, a później powinny być dwie kolejne zmiany po dwanaście, a może będą tylko dwie zmiany albo trzy. Zobaczymy.
우리 사회도 마찬가지입니다. 사람 사이의 관계 속에서 영향을 주고받을 때.
Przez ostatnie kilka dni nie miałem czasu w ogóle nic nagrywać. Z trzech dni pracy zrobiło się pięć po dwanaście godzin. Powinno mnie zostać zgodnie z planem jeden, dwa dni na odpoczynek, na zwiedzanie, zanim stąd wylecę. Niestety tak nie było. Zresztą musiałem się w biegu pakować, bo wróciłem z rafinerii bardzo późno. Gdzieś godzina dwudziesta druga. Musiałem się jeszcze spakować, trochę przespać. Jest teraz godzina piąta rano i jadę do Seulu czterysta kilometrów. I tam będzie lot do Niemiec, a później do Krakowa.
Korei Południowej nie pozwiedzałem jakoś bardzo, właściwie wcale, ale przynajmniej będę jechał teraz pociągiem ponad cztery godziny, więc zobaczę chociaż trochę Korei Południowej z pociągu.
챙겨놨을 거고 그래 않으면 전부 다 헐거대가 헐거.
후에 잠시 천천히 운행되겠습니다. 승객께서는 잠시 기다리셨다가.
Jest kilka rzeczy, które mnie w Korei zaskoczyły. Pierwsza to taka, że w sklepach jest bardzo dużo produktów, które kupuje się na zasadzie dwa plus jeden albo jeden plus jeden, czyli kupuje się jeden produkt i drugi dostaje się za darmo. Jeśli chodzi o zakupy, to kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to to, że można kupić puszkowane owady razem obok puszek z tuńczykiem. Kolejna rzecz, jaka mnie zaskoczyła, to jak jechałem pociągiem, a jechałem czterema pociągami tutaj i za każdym razem, kiedy konduktor wchodził do przedziału, to najpierw stawał na baczność i kłaniał się wszystkim, dopiero wtedy szedł dalej. To samo było w hotelu. Kiedy wchodziłem do hotelu, do lobby, to recepcjonistka wstawała, wstawała na baczność, kłaniała się i, i tak było za każdym razem, więc to było takie trochę dziwne. Właśnie przyleciałem z Seulu do Monachium. Jestem teraz w loży i czekam na samolot do Krakowa. No i do domu. Będę miał dwa dni wolnego, niedziela i poniedziałek, a we wtorek rano znowu lecę w tamtą stronę świata, czyli do Japonii tym razem, ale tylko na pięć dni. Japonia to będzie fajna sprawa, dlatego że cała podróż trwa pięć dni, a praca to będzie tylko jeden dzień. Będzie czas na odpoczynek, na zwiedzanie. Planowane są dwa dni, chyba że znowu wydarzy się jakaś niespodzianka, tak jak z Koreą Południową. Na razie to tyle. Będę robił materiał z Japonii. Mam nadzieję, że nagram więcej. To tyle. Cześć.